Zdrowie. Brudzeński Zakład Opieki Zdrowotnej w Brudzeniu Dużym otrzymał ponad 1,5 miliona złotych dofinansowania na rozbudowę. Pozwoli to stworzyć nowe miejsca dla poradni działających w ośrodku. Wsparcie pochodzi z programu Fundusze Europejskie dla Mazowsza 2021-27. Właśnie podpisano umowę.
Myślę, że tutaj akurat te dwie umowy przysłużą się społeczności lokalnej, zarówno w gminie Brudzeń, jak i też w naszym szpitalu wojewódzkim w Płocku, który oprócz tej specjalistyki, wysokiej specjalistyki, prowadzi też podstawową opiekę zdrowotną i poradnictwo specjalistyczne, tak? I te projekty właśnie mają służyć temu, żeby poprawić warunki i doposażyć te jednostki.
W ramach dofinansowania do istniejącego budynku przychodni zostanie dobudowane skrzydło, w którym znajdą się poradnie neurologiczna, otolaryngologiczna i gabinet zabiegowy.
Dzięki temu dofinansowaniu będzie rozbudowywana przychodnia w Brudzeniu Dużym. To zostaną wykonane 3 gabinety i szatnia dla personelu, ponieważ teraz borykamy się z problemami właśnie co do ilości gabinetów, nieraz więcej jest lekarzy niż gabinetów, <laughs> więc to bardzo nam usprawni pracę. Również zakup unitu otolaryngologicznego z tego dofinansowania zostanie zakupiony unit otolaryngologiczny z oprzyrządowaniem całym, z fiberoskopem, z mikroskopem. Zostanie zakupione USG z 3 głowicami i inny drobny sprzęt. Myślę, że to bardzo podniesie jakość świadczonych usług dla naszych pacjentów i będziemy mogli nowe procedury medyczne wykonywać, których wcześniej na miejscu nie wykonywaliśmy dla naszych pacjentów, mieszkańców gminy Brudzeń Duży.
Jak przyznał wójt gminy Brudzeń Duży, to placówka, która rozwija się bardzo prężnie i jest atrakcyjna dla pacjentów, ale i dla lekarzy.
Nasza przychodnia może nie jest duża, ale mniej więcej obejmuje swoim zasięgiem 10 tysięcy mieszkańców, więc sporo. Przyjeżdżają również mieszkańcy Płocka, ponieważ czas oczekiwania na te świadczenia medyczne trwa 1, maksymalnie 2 dni, więc ta obsługa klienta jest bardzo dobra i na wysokim poziomie. Zachęcamy wszystkich lekarzy, którzy chcieliby podjąć współpracę z gminą Brudzeń Duży, do kontaktu.
Bo jak wiecie Państwo, największy problem jest, że lekarzy ogólnie w Polsce jest za mało, więc my możemy jeszcze rozwinąć swoją działalność, ale pod warunkiem, że będziemy mieli więcej, więcej lekarzy. Mamy dwie filie w Siecieniu i w Sikorzu naszej spółki i to wszystko jest do wykorzystania, do zagospodarowania.
Cały projekt rozbudowy placówki to koszt ponad 1 800 000 złotych, z czego dofinansowanie wyniosło ponad 1,5 miliona złotych.